Zbrodnia to nic nowego. Prawdopodobnie już jaskiniowcy kradli sąsiadom jakieś drobiazgi i na pewno nie jeden z nich zakończył życie od ciosu maczugą w potylicę. Obecnie w każdym większym mieście są dzielnice, do których lepiej się nie zapuszczać. Są też miasta, w których nikt nie może czuć się bezpiecznie. W serialu The Wire pokazano przepychanki między gliniarzami, politykami i handlarzami narkotyków. Serial odwzorowuje dokładnie to, co się dzieje w Baltimore. Jednak największym problemem są tu zabójstwa. W 2015 roku zamordowano 344 osoby. Po kwietniowych zamieszkach ginęło średnio 30-40 osób miesięcznie. W tym zamieszkanym przez 600 tysięcy ludzi mieście wskaźnik zabójstw jest 14 razy większy niż w 8,5 milionowym Nowym Jorku. Trzecie co do wielkości miasto w Brazylii żyje z handlu narkotykami. Wszyscy tu wiedzą, co to crack czy kokaina. Na porządku dziennym są morderstwa i przemoc. Rocznie ginie tam 1800 osób. Politycy i policja są skorumpowane. Dwa gangi rywalizują o każdą ulicę. Handel narkotykami kwitnie, ulice spływają krwią i nie ma szans, żeby ktokolwiek zapanował nad tym chaosem. Natal przyciągało kiedyś rzesze turystów. Piękne położenie, piaszczyste plaże, fascynująca przyroda i kultura oraz świetne jedzenie. W 2014 roku odbyły się tam nawet Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Jednak w ciągu ostatnich kilkunastu lat z raju dla turystów miasto stało się rajem dla rzezimieszków. Policja i politycy dbają tylko o mających mnóstwo kasy hochsztaplerów, a nie o mieszkańców. Przebywając w Natal masz 65% szans na zostanie obrabowanym lub pobitym. Roczna liczba morderstw to ponad 900. Przepiękne, bogate miasto położone nad Oceanem Atlantyckim. Niestety i tutaj najwięcej do powiedzenia mają handlarze narkotyków. Wskaźnik zabójstw to 60 na 100 tysięcy mieszkańców. Agencje turystyczne ostrzegają swoich klientów przed podróżowaniem nocą, ale nawet w dzień nie będziesz bezpieczny. Ulubionym sposobem na szybki zarobek jest kidnapping. Zostajesz porwany z ulicy w biały dzień, rodzina zostaje powiadomiona o wysokości okupu, pieniądze są przekazywane, a ty już na drugi dzień siedzisz nad hotelowym basenem, pijąc drinka z palemką.
Na pierwszy rzut oka Ciudad Guayana wygląda tak jak zwykłe amerykańskie miasto. W latach 60. US Steel zbudowało bloki dla swoich pracowników, ale gdy przemysł został przejęty przez Venezuelan Steel, Amerykanie zostali wykopani. W drugiej połowie XX wieku zaczęły wzrastać wskaźniki gwałtów, włamań, morderstw i handlu narkotykami. Wskaźnik morderstw to 62 na 100 tysięcy mieszkańców, dwa razy więcej niż w owianym złą sławą Detroit. Trzecie co do wielkości miasto w Kolumbii mogłoby przyciągać tysiące turystów, jednak niewielu je odwiedza, ponieważ mogą stamtąd wrócić w worku na zwłoki. Oczywiście wszystko to jest związane z narkotykami i walkami karteli. Parę lat temu nowy burmistrz wprowadził nową politykę i nawet udało mu się obniżyć wskaźnik morderstw do poniżej 85 na 100 tysięcy mieszkańców. Jednak w 2015 roku wybuchła wojna między kartelami i ciała znów strumieniami zaczęły spływać do kostnic. W Kapsztadzie zbrodnia kwitnie, morderstwa, ponad 65 na 100 tysięcy mieszkańców, gwałty, kradzieże samochodów, włamania, pobicia itd. Cała zabawa polega na tym, że łobuzy uwielbiają się włamywać do cudzych domów, a właściciele tych domów lubią się bronić i zawsze jedna ze stron kończy w kałuży krwi na podłodze. Większość z tych zbrodni ma miejsce w gorszych dzielnicach, do których turyści się nie zapuszczają, ale kto wie, lepiej idąc na nocny spacer mieć przy sobie jakąś broń. Jeszcze nie opuszczamy Kolumbii. W Palmirze rządzą oczywiście krwawe prawa gangów narkotykowych. Ginie tam ponad 70 osób na 100 tysięcy mieszkańców. Przechadzając się ulicami Palmiry możesz zostać przypadkowo zastrzelony przez członka gangu, porwany, zgwałcony albo obrabowany. Nikt nie wie, jaki jest tam wskaźnik morderstw, ponieważ od 6 lat rząd ich nie ujawnia, a skoro o nich milczy, to znaczy, że jest tragicznie. Jest 4 razy więcej zabójstw niż 20 lat temu. Niedawno zostały zastrzelone dwie uczestniczki konkursów piękności. Miss Wenezueli strzelono prosto w twarz. Ponad 50% obywateli posiada broń i z niej korzysta. Jeśli usiądziesz w miejscowym barze, żeby wypić miejscowy trunek, wiedz o tym, że prawie wszyscy będą tam uzbrojeni i pijani. Przed chwilą słuchaliście o świętej pamięci Miss Wenezueli. To chyba jakiś trend, ponieważ w Distrito Central w 2014 roku zastrzelono Miss Hondurasu i jej siostry. Kartele są bardzo groźne. Ich członkowie nawet nie wołają ręce do góry, tylko od razu strzelają. Drugim wielkim problemem są piraci, dlatego odradza się turystom pływanie jachtami czy też statkami wycieczkowymi po tamtejszych wodach.
Kiedyś jedynie co ci groziło w Acapulco, to narąbanie się do nieprzytomności i leczenie kaca na plaży. Obecnie Acapulco uznawane jest za najniebezpieczniejsze miasto w Meksyku. Co prawda, nie dochodzi tu do żadnych spektakularnych walk między kartelami, ale i tak mordowanych jest tu średnio 12 osób dziennie. W niespełna dwumilionowym mieście rocznie ginie 1918 osób. A teraz lekcja historii. Kilka dekad temu podczas wojny domowej w Salwadorze mnóstwo ludzi uciekło do Los Angeles i tam stworzyli gangi takie jak MS-13. Po zakończeniu wojny część z nich wróciła do San Salvador i nadal ściśle współpracowała z ziomkami, którzy zostali w USA. Każdy ma chrapkę na lukratywny biznes, jakim jest handel narkotykami, ale gangi krwawo rozprawiają się z każdym, kto chce im zabrać choćby ułamek procenta wpływów. Policja w San Salvador jest skorumpowana. Obywatele tworzą własne bojówki militarne i tak naprawdę to każdy chce tam zabić każdego. Jeśli wpiszesz w wyszukiwarkę słowo Honduras, to zaraz na szczycie listy wyskoczą nagłówki prasowe takie jak znaleziono ciała porwanych nastolatek, 5 osób zabitych podczas włamania, najbardziej niebezpieczne miejsce na świecie, co jest przyczyną 885 morderstw w mieście, którego populacja nie sięga nawet miliona. Broń. Każdy, kto chce, posiada broń. Policja? Jaka policja? Nie robi nic. Handel narkotykami kwitnie. Jeśli któryś z mieszkańców tego miasta nie jest powiązany zawodowo ze światkiem przestępczym, musi czasem strzelić, zanim zostanie zastrzelony. Tylko w zeszłym roku w Wenezueli zabito ponad 20 tysięcy osób, z czego 4 tysiące zginęło w Caracas. To ponad 120 osób na 100 tysięcy mieszkańców. Z czego to wynika? Tak naprawdę to nikt nie wie. Głównym winowajcą wydaje się być rząd. Liczba zabójstw wzrosła niesamowicie podczas rządów Hugo Chaveza i wcale nie maleje, a wręcz przeciwnie, drastycznie rośnie pod rządami obecnego prezydenta Maduro. Rząd nie przejmuje się w ogóle przestępcami i jedynie 8% aresztowanych zostaje skazanych. Reszta puszczana jest wolno.